Pierwszy odcinek świąteczny. Siemanko mordki, ja nazywam się GypsyJ i witam Was w kolejnym odcinku i dzisiaj postawiłem na vloga. To jest pierwszy vlog świąteczny i uznałem, że w tym roku powiem Wam trochę, co myślę o tych grudniowych przygotowaniach, ponieważ jak co roku zawsze jest ogromna spina z prezentami, co komu kupić, ile na to wydać. A ja miałem takie krótkie przemyślenie, że w tym roku zrobię coś nieco innego i postawię na taki prezent prosto z głębi serca. Ponieważ fajnie, jak mamy pomysły jakoś obdarować, co kupić w Złotych Tarasach czy w innych galeriach, jednak znacznie fajniej, jak damy coś prosto od siebie. I w tym roku wziąłem to nieco dosłownie i postanowiłem, że pierwszy raz w swoim życiu oddam krew. Kilka ładnych tygodni temu Wampiriada U W zaprosiła mnie do współpracy przy genialnej inicjatywie, która ma zamiar złączyć wszystkich studentów i nie tylko do oddania krwi. Idą święta, jest to najlepszy moment, by trochę pomyśleć, że poza nami liczą się też ludzie dookoła i niektórzy mają naprawdę ciężki okres przedświąteczny i fajnie jak naprawdę banalnym gestem, takim jak po prostu wyłożenie swoich żył pod igłę, co naprawdę nie trwa długo, pomożemy komuś albo te święta spędzić lepiej, albo w ogóle je przeżyć. Mam delikatną napinkę, ponieważ no jakby nie było, jest to mój debiut i nie mam pojęcia, czy moja krew nagle nie stchórzy i nie uzna, że dobra, nie, nie, stary, ja się chowam, bo to nie jest ten dzień. Dobra, główną część roboty mam już za sobą, ponieważ jestem na tą listę wpisany. Teraz tylko zostało poczekać w kolejce, ponieważ mam numer trzydziesty i nie mam pojęcia, ile to zajmie. Ale jestem pełen energii i mam nadzieję, że wszystko będzie git. W tym roku Wampiriada dla każdego odważnego, który tą krew zechciał oddać, przygotowała super takie pakuneczki. I jest tu dużo śmiesznych, fajnych gadżetów, ponieważ macie tak. Oj, ojej. Macie kupon rabatowy na paznokcie, makijaże, inne ciekawe rzeczy, więc myślę, że wszystkie krwiodawczynie, o ile tak się mówi, będą zachwycone. Macie rabaty na kawy w Jasi Małgosi, w Koście. Macie, o proszę bardzo, jakiś bardzo fit batonik z Foods by N. Bardzo romantyczny e, lizaczek z Karmelowe Pokusa. Dużo innych ciekawych kuponów i gadżetów, plus torba, w której będziecie mogli sobie potem wszystko zabrać w e, bardzo modnym kolorze różowym. Także super sprawa, ponieważ widać, że ludzie są Wam wdzięczni za to, że coś robicie w te święta nieco bardziej altruistycznego niż tylko siedzenie w domu i oglądanie seriali. Wiecie co? Dobra. Byłem super nastawiony i dalej jestem, ale taki minimalny stresik mi towarzyszy jednak. Ale dobra, będzie git, ja w to wierzę, może mi żył nie rozwali. Także ja wchodzę robić dobre uczynki. Ha. To wszystko ogólnie wygląda bardzo sterylnie, bardzo tak przyjemnie bym powiedział, ale no nie ukrywam, że nie jestem najspokojniejszą osobą w tym momencie. Ach, nie no, będzie super, musi być super, nie ma wyjścia.
Śniadanie zjedzone?
Tak.
Wody pan ile wypił?
Pół butelki?
Małej, dużej?
Takiej zero siedemdziesiąt pięć.
To trzeba jeszcze dopić. Kubeczki są za panią, woda jest między panem a panią.
Rozumiem, że to ma mi krew rozrzedzić, tak? Ta woda?
No musi... dwadzieścia osiem.
Ilu tych kubeczków mam machnąć, tak mniej więcej? <laughs> Jeszcze z moim piciem wody. No nie, chyba nie. O Jezu, patrzcie ile tego jest. Jest... Ta ankieta ma trzydzieści trzy pytania i pytają was dosłownie o wszystko. Czy w ciągu ostatnich sześciu miesięcy przebywał pan lub pani w areszcie lub więzieniu? No i czas się przyznać, mamo, tato. O kurde, co teraz?
Niewyjściowo dzisiaj.
Nie sądziłem, że się będę denerwował, przysięgam, nie sądziłem.
Włosy poczapy.
Mm, mm.
Zrobimy tak.
Myślałem, że jak spojrzę, będzie gorzej, ale żadnego wrażenia to negatywnego nie robi.
Zakradałam.
<laughs> Te pompowanie faktycznie coś daje? Tą piłeczką?
Tak.
Pomaga.
Nie musi pan tak pompować, bo leci bardzo ładnie. Spokojnie.
No dobra. Jaki humor fajny teraz. Jak się oddało, komuś pomogło. To jest moje?
Tak.
Ło, dobry worek. No i co? Nic takiego strasznego.
Paczka dla pana.
O, dziękuję bardzo.
Talon na książki. Proszę sobie może, nie wiem, albo soczek, albo
Super. Czekoladki.
wafelek.
Ale ekstra.
Czekoladki pan sobie zostawi na święta.
Super, <laughs> dziękuję bardzo. Oczywiście po oddaniu nie zgłodniejecie. Macie cały zestaw, który was utrzyma na nogach, także jest super. Takie jedzenie w białej bluzie to chyba nie jest super pomysł, może się nachylę jednak jakoś.
Proszę.
O, <laughs> śliniaczek dostałem.
Śliniacz.
Ups, leci. Super, dziękuję.
Pytałam się.
Dobra, ja nie zemdlałem, krew oddałem, dobry uczynek zrobiłem, więc jestem mega szczęśliwy, że już po wszystkim. Mogę mieć czekoladę na zębach, bo batonikiem się raczyłem, sobie wiecie, trochę energii sobie dodać po tym oddawaniu. Ogólnie to kompletnie nie boli. To jest tak bezproblemowy zabieg, to jest tylko uczucie delikatne przy wkuciu, potem w ogóle nic, nawet najdrobniejszej reakcji nie ma, więc mega polecam. Dostałem cały zestaw czekolad, soczek, żeby, żeby jeszcze się lepiej poczuć. Także moje wrażenia są nawet nie dobre, a bardzo dobre, bo czuję się super fizycznie i czuję się super psychicznie, tak mentalnie, że że jednak jestem trochę lepszym człowiekiem niż byłem godzinę temu, także jest super. Dobra mordki, ja już jestem szczęśliwym krwiodawcą debiutantem. Czuję się naprawdę fantastycznie po tym pierwszym oddaniu, jednak fajnie byłoby się dowiedzieć, czym wampiriada tak w ogóle jest i dlatego jest ze mną właśnie dzisiaj Zuza, która super zawiaduje tym całym przedsięwzięciem i opowie wam mniej więcej, o co chodzi w tej całej inicjatywie. Także powiedz mi, czym jest wampiriada?
Wampiriada jest to studenckie honorowe krwiodawstwo organizowane przez Niezależne Zrzeszenie Studentów. Jest to organizacja studencka, robimy to głównie dla studentów U W, ale może do nas wpaść, oddać krew każdy.
Mhm.
Czym się zajmujemy? Głównie organizujemy właśnie takie akcje jak dzisiaj. Zajmujemy się również promowaniem zdrowego stylu życia.
Bo to jest ak- akcja coroczna z tymi tak przed świętami, tą krew pobieracie, jakby robicie taką promocję.
Tak, akcje organizujemy trzy razy do roku, także można regularnie u nas tę krew oddawać.
No to super, jest masa okazji. Ale powiedz mi, okej, ja oddałem tą krew, czuję się super, że robię jakieś dobre uczynki, ale czym jest takie jedno oddanie krwi? Tak naprawdę, co, co ja zrobiłem w tym momencie? Komu pomogłem?
Jedna donacja to tak naprawdę trzy uratowane życia, także, także to jest taka bezpośrednia pomoc, pomoc po prostu osobom potrzebującym.
Super, kurde, ekstra. I powiedzcie, tak, nie wiem, się zastanawiam, że okej, to super działa sobie na U W, ale też widziałem, że to działa też na innych uniwerkach, mniej więcej.
Tak, to jest akcja organizowana przez uczelnie w całej Polsce, także tak naprawdę w każdym mieście, praktycznie w każdym większym mieście w Polsce można oddać krew na Wampiriadzie.
No to super. Także jak widzicie, to po pierwsze jest nic strasznego, po drugie robicie naprawdę masę, masę dobrych rzeczy, więc nie ma co czekać, teraz idą święta, idealna okazja, by trochę się ukulturalnić życiowo, by trochę zrobić coś dobrego, więc przychodźcie czy tu, czy znajdujcie takie inicjatywy na swoich uniwerkach, oddawajcie krew, dostaniecie kilka dobrych czekolad, czaj, kole i będziecie e, super ludźmi. Także dziękuję wam bardzo.
Zapraszamy!